Ostatnie czasy bardzo mocno zweryfikowały, co można robić w domu. Czy odkryliście, że ostatnio bardzo wiele rzeczy można robić w domu, których się nie spodziewało, że można robić wcześniej? Ktoś tak miał? Na przykład można pracować, nie ruszając się z domu. Okazało się, że wiele rzeczy, które wcześniej trzeba było wyjść, teraz można robić w ogóle w domu całkowicie. Albo na przykład to, że zakupy online. Nie spodziewałem się, że aż tyle rzeczy można po prostu teraz kupić online. Można naprawdę, można i rozmawiać przez telefon, i spotykać się z ludźmi na Zoomie, można nawet randkować na odległość, poznawać ludzi, można się uczyć, chodzić do szkoły, wszystko. Można też chorować, można zdrowieć, można ćwiczyć. Wiele rzeczy, których wcześniej się nie robiło, nagle okazuje się, że można robić w domu. I w ogóle to jest takie na nowo odkrycie słowa dom. Ja odkryłem oznaczenie słowa dom. Odkryłem to, że na przykład dom może być albo duży, albo mały. Wcześniej dla mnie nie miało znaczenia to, jak duży jest dom, a teraz nagle ma. Wcześniej nie miało dla mnie znaczenia, jak duża dla mnie jest kuchnia, a teraz nagle takie, kurczę, tam spędzam większość mojego dnia. Ach, pyszna herbatka zimowa z naszego studia. Mam nadzieję, że też macie takie pyszne zimowe herbatki. Bardzo wiele rzeczy można fajnych rzeczy robić w domu. I to, co ostatnio zacząłem zastanawiać się, to czy w domu można spotykać się z Bogiem? Czy w domu można wielbić Boga? Czy w domu można służyć Bogu? I ostatnio też bardzo mocno zastanawiałem się, na czym polega Kościół, jak w ogóle, jak wygląda służba w Kościele, dla Kościoła, kiedy Kościół jest zamknięty. Czy to w ogóle da się to pogodzić, prawda? Jakby ja miałem takie rozkminy, nie wiem, czy wy takie rozkminy mieliście, ale tak się zastanawiałem, co z tymi, nie wiem, takie ideał takiego, jak sobie myślałem o służeniu Bogu, no to pewnie jakaś misja, jakieś głoszenie do stadionów, nie wiem, wielkie uwielbienia i tak dalej, chodzenie po ulicach, głoszenie Ewangelii. To co w tej chwili można robić? Jakby jak wygląda nasza relacja z Bogiem, gdy nie ma ludzi dookoła? Jak wygląda, jak to w ogóle ma działać? Jak wygląda spotkanie z Bogiem? I teraz chciałem wam powiedzieć, że tak zacząłem sobie o tym zastanawiać się i tak bardzo mocno zacząłem zastanawiać się, na czym polega moja służba Bogu, szczególnie wtedy, kiedy jakoś tak to, co robiłem w kościele, wydawało się już jakieś takie, nie wiem, kiedyś głosiło się do 100 osób, teraz głosi się do 15. W ogóle do laptopa, nie czujesz tego feedbacku, nie masz takich okazji jak wcześniej. I wpadłem na historię apostoła Piotra. I jakby jest parę apostołów, którzy byli kluczowi, tacy naprawdę ważni.
I jednym z takich apostołów był Piotr, jeden z trzech najbliższych apostołów, przyjaciół Jezusa. I kiedy myślimy o jakimś apostole, no to Piotr jest ten apostoł, który założył Kościół. Na tej skale zostanie wybudowany Kościół, przez niektórych uznawany za pierwszego papieża. Jeśli jest jakiś apostoł, który jest kotem, to to jest apostoł Piotr. Ktoś kojarzy apostoła Piotra? Ja sobie tak myślę, że gdyby dzisiaj był taki apostoł Piotr pośród nas, to byśmy chcieli go wykorzystać na maksa. Gdybym ja był w tej chwili menadżerem apostoła Piotra, prawdopodobnie zabukowałbym mu co tydzień kazanie w innym kościele, w innym mieście. To byłoby tak, że w niedzielę by głosił w kościele, w sobotę by głosił w kościele, w poniedziałek miałby spotkanie dla liderów i po prostu codziennie miałby narąbane w tej służby, tyle, że po prostu nie dało się więcej. We wtorki mielibyśmy chodzenie po szpitalach, w środę mielibyśmy modlenie się o chorych na ulicach, w czwartek byłyby uwolnienia i wypędzenia, w piątek co byłoby? Ktoś wymyśli? Krucjaty jakieś, wiecie, takie typu, tak, o chrzest w Duchu Świętym, prawda? Byśmy po prostu brali takie rzędy i szedłby Piotr i tak po dwóch stronach miałby tylko ludzi i cień spada w jedną stronę, cień pada w drugie, na końcu kładziemy sobie ubranka, żeby Piotr po nich się tak położył i jedziemy dalej, prawda? I w sobotę, okej, w sobotę sabat, więc sobie odpoczniemy, ale w sabat można uzdrawiać, prawda? Więc ewentualnie tak trzy najcięższe przypadki takich najlepszych sponsorów, prawda? To wtedy idziemy z Piotrem, on uzdrawia i w niedzielę znowu nabożeństwo. I prawdopodobnie tak sobie wyobrażał służbę Piotra. I ja bym chciał być jednym z tych, którzy po prostu są koło niego i biorą dalej dziedzictwo. I kiedy sobie wyobrażam Piotra, to prawdopodobnie byśmy nagrywali cały czas vlogi z jego życia. Spisywalibyśmy każdy jego... W ogóle co za niewykorzystany potencjał? 3 listy Piotra, czy ile ma? 2 listy? Jakoś tak strasznie mało tych listów ma Piotr. Tak, no naprawdę, no niewykorzystany potencjał. No, ktoś naprawdę się nie postarał, żeby nie wycisnął z Piotra maksa. Dzisiaj, gdyby Piotr żył na ziemi, to pewnie byłoby taki, wiecie, na żywo, jakieś 15 kamer, to byłoby życie z Piotrem, prawda? Witamy tutaj, lepsze, wiecie, wszyscy byśmy oglądali go, on miałby najlepsze Instastory, social media, miliony followersów, byśmy wycisnęli z Piotra maksa. Ja bym z niego wycisnął maksa. Tak samo z Jana, tak samo z Pawła, potem to byłaby taka top trójka, pozostali apostołowie też. Tym 12 to nie wiadomo, czy, ale pewnie też byśmy coś tam, wiecie, jakiś ten, wysłali go do jakiejś po wsiach, żeby chodził. Tak czy siak byśmy z apostołów wycisnęli maksa. I kiedy czytam sobie Dzieje apostolskie, dochodzę do takiego fragmentu, który po prostu mnie aż zmroził. I zrozumiałem go dopiero wtedy, kiedy zaczynałem czytać Dzieje apostolskie, teraz, w tym czasie, jaki mamy. Gdy Piotr odwiedzał wszystkich, przybył również do świętych zamieszkałych w Liddzie. Gdy Piotr odwiedzał wszystkich.
I sobie tak myślę, co? Apostoł Piotr wysłany do służby duszpasterskiej? No w ogóle, co? Wiecie, duszpasterze, no to wiecie, no to zróbmy jakąś służbę duszpasterską, ale Piotr to niech głosi kazania. Jak jedno wygłosił, to 3000 osób się nawróciło. Chorych mamy, a on marnuje czas i chodzi po domach. I kiedy właśnie był w tych, i sobie tak myślę, że miał czas. Piotr miał czas chodzić po domach. I pierwszy punkt mojego kazania brzmi zapraszanie gości. I chciałbym pokazać wam, jakie błogosławieństwo dla ludzi wynikało z tego, że zapraszali Piotra do domu. Jakby, że zapraszali Piotra do domu. Jest fragment w Hebrajczyków. Pielęgnujcie braterską miłość. Nie zapominajcie o gościnności. Dzięki niej niektórzy, nieświadomi tego, gościli aniołów. I słuchajcie, kiedy Piotr gościł w Lidzie, czytamy potem dalej, w Joppie natomiast mieszkała pewna uczennica imieniem Tabita. W tłumaczeniu na grecki znaczy to Dorkas. Wyświadczyła ona innym wiele dobra i okazała wiele miłosierdzia. W tych dniach zasłabła i umarła. Obmyto ją więc i złożono w sali na piętrze. A ponieważ Lidda leży blisko Joppy, uczniowie, gdy usłyszeli, że Piotr przybywa tak blisko, wysłali do niego dwóch mężczyzn z prośbą: przyjdź do nas jak najprędzej. Piotr przygotował się więc do drogi i wyruszył wraz z nimi. Słuchajcie, tak sobie dzisiaj zastanawiam się, czy my mielibyśmy czas, żeby pójść do kogoś w gościnę? Czy bylibyśmy jak Piotr, który, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jest jakaś chora dziewczynka, córka jakiejś kobiety w innym mieście i dowiadujemy się, że ona jest chora. Że jest chora. Jesteśmy apostołem Piotrem, dowiadujemy się, że 150 kilometrów obok ktoś jest chory. Czy ja sobie teraz, jak położyłem sobie to na dzisiejszy czas, to mieliśmy apostoła Piotra, który miał czas, żeby zaprosić, po prostu pójść w gościnę do dziewczynki i się o nią pomodlić. I dla mnie to jest coś, co po prostu mnie zmroziło, bo zastanowiłem się, ile osób do mnie by napisało, gdyby oni byli chorzy. Ile mam znajomych, którzy wiedzieliby, że kiedy do mnie napiszą, to ja pójdę i pomodlę się o ich córkę, brata, siostrę, cokolwiek. I tak doszło do mnie, że nie wiem, czy taka prośba do mnie w ogóle by doszła. Czy ktoś by ufał mi na tyle, że wie, że go odwiedzę. A do Piotra przyszła. Piotr miał czas, żeby pójść i się o tą osobę pomodlić. I tak sobie myślę, że niesamowite błogosławieństwo idzie z tego, kiedy my zapraszamy do siebie gości. I że mamy tutaj ewidentny przykład takiego błogosławieństwa, że ktoś zaprosił Piotra i został uzdrowiony. I największe cuda działy się w domach.
O ilu teraz świadectwach uzdrowień słyszymy, że się dzieją w domach? I takie pierwsze pytanie, dlaczego nie słyszymy tych świadectw? Dlatego, że może się nie odwiedzamy, że może nie zapraszamy, że może nie chcemy takich osób zapraszać. I zapraszanie gości w pierwszym kościele wcale nie należało do najbezpieczniejszych. Pierwszy kościół prześladowany i to pierwsze kosztowało ryzyko tego, że coś się może wydarzyć, ryzyko tego, że możemy stracić życie, że może nas coś takiego po prostu się nam przytrafić. Druga rzecz, to nie było tanie. Nie było tanie, bo wtedy była taka kultura, że nie zapraszasz na kolację czy na herbatkę, tylko zapraszasz co najmniej na dzień, dwa lub trzy. Więc musisz komuś poświęcić 3 dni i oddać mu swój pokój i po prostu dać nocleg. Trzeba go było wyżywić. I potem, jak usłyszymy tą historię, to on tam przyszedł do tej dziewczynki, pomodlił się o nią, ona została uzdrowiona, największy cud jakby wskrzeszenie z martwych. I potem Piotr natomiast przez wiele jeszcze dni przebywał w Joppie, goszcząc u niejakiego Szymona Garbarza. Czajcie? Przychodzi Piotr i on miał czas, żeby kilka dni, czy nawet wiele dni spędzić u kogoś na chacie. Po prostu w gościnie. I tak mnie ciekawi, czy my dzisiaj byśmy zauważyli i jakby naprawdę umieli uhonorować kogoś, kto przynosi Bożą obecność. Goszczenie zawsze było okazywaniem miłości, troski i świadczyło o hojności. Goszcząc opiekujesz się, otwierasz dom i serce. Pokazujesz, że ktoś jest dla ciebie cenny i ważny. I goszczenie jako dar gościnności jest darem, który należy pielęgnować i świadczy o braterskiej miłości. Przeczytam jeszcze raz ten fragment. Pielęgnujcie braterską miłość, nie zapominajcie o gościnności. Dzięki niej niektórzy nieświadomi tego gościli aniołów. I kto z was kiedyś chciał, żeby go odwiedzali aniołowie? Tak miał takie marzenie, żeby go odwiedzali aniołowie. Albo kto z was kiedyś marzył o takiej Bożej obecności, która coś zmienia, taką po prostu o takiej działającej Bożej obecności. Kto marzył kiedyś o cudach? Kto kiedyś z was modlił się o serce pełne miłości? Boże, stwórz we mnie mięsiste serce pełne miłości. Zespół uwielbienia u nas modlił się o to, chwała Panu. <laughs> Chociaż oni, <laughs> dobrze, niech was odwiedzają aniołowie. Słuchajcie, jeśli marzysz o tym, żeby doświadczać cudów, żeby doświadczać anielskiej obecności, żeby doświadczać serca pełnego miłości, to tu jest napisane, jak to robić. Pielęgnujcie braterską miłość. Nie zapominajcie o gościnności. Dzięki niej niektórzy nieświadomi tego gościli aniołów. I wiecie, możemy interpretować ten fragment, czy to byli naprawdę aniołowie, że ktoś zaprosił kogoś, to był anioł, czy po prostu z gościem przychodzili aniołowie. I to jest chyba coś, co bliżej jest mojemu sercu, że może kiedy będziesz okazywał serce gościnności, pielęgnował tę braterską miłość i zapraszał ludzi, to wraz z gościem będą przychodzili aniołowie.
I wtedy doświadczysz Bożej miłości, doświadczysz braterskiej miłości i będziesz gościł aniołów. I wierzę, że niektórzy z nas może doświadczą uzdrowienia dzięki temu, że tak jak Piotr wszedł w gościnę, tak my zaprosimy kogoś, kto przyniesie uzdrowienie, uwolnienie, Bożą miłość i uwolni w nas braterską troskę o drugą osobę. Jeśli zastanawiamy się, jak możemy dbać o to, żeby mieć serce mięsiste, pełne miłości, to jednym ze wskazówek, które mamy w Biblii, to jest pielęgnować braterską miłość, nie zapominając o gościnności. I może to na dzisiejsze czasy, jeśli zastanawiamy się, jak możemy służyć w Kościele, jak możemy służyć w ogóle Bogu, jak możemy doświadczyć cudów, to jest pielęgnujmy gościnność. Zapraszajmy ludzi do siebie do domu. Ponośmy cenę gościnności, która wymaga pieniędzy, wymaga czasu, wymaga priorytetów, wymaga poświęcenia, żeby doświadczyć Bożych cudów. I to było ryzyko. W pierwszym kościele to było ryzyko, można było za to stracić życie, ale można było też doświadczyć uzdrowienia i można było doświadczyć aniołów, więc bez ryzyka nie ma zabawy, bez ceny nie ma owoców. I myślę, że takim jakby, nie wiem jaka była skuteczność, co który to był anioł w gościnności, ale ja bym chciał doświadczyć chociaż jednego w moim życiu. Takiego namacalnego, więc jestem gotowy ponieść ryzyko zapraszania ludzi i poświęcania czasu, żeby tego doświadczyć. Amen? Amen. W moim konkretnym życiu musiałem przeanalizować swoje priorytety. I tak ostatnio właśnie, kiedy tak przez dłuższy czas ta gościnność siedziała w moim sercu i ją bardzo mocno analizowałem, uświadomiłem sobie takie rzeczy, że mam czas na przygotowanie kazania. Mam czas do wielu rzeczy, które nazywam służbą, do zorganizowania spotkania, do porozmawiania nie wiem, na temat organizacyjnych, do przygotowania konspektu, planu i tak dalej. Ale w moim przypadku musiałem tak przeanalizować, przearanżować swoje priorytety, żeby gościnność dla mnie była ważniejsza niż kazanie. I wiecie, i ponieść cenę tego, że może moje kazanie będzie po prostu gorsze. Może nie będzie takie tak przygotowane jak wcześniej, bo wolę poświęcić czas na gościnność, na to, żeby komuś przygotować obiad, pójść do sklepu, posprzątać dom, posprzątać dom drugi raz po tym, jak wszedł gość i zjeść kolację, bo obiad, nie wiem, nie, za dużo gości zjadł i nie zostało dla mnie. Wiecie, o co chodzi? Żeby być gotowy poświęcić czas i przearanżować nawet swoje priorytety w kwestii służby. Jeśli chcemy pielęgnować miłość, to miłość jest pielęgnowana w czynach i w priorytetach, i w czasie, i w pieniądzach, we wszystkim. I może my musimy przearanżować swoje rozumienie nawet służby w Kościele po to, żeby doświadczyć Bożych cudów, Bożego działania, Bożego uwolnienia, uzdrowienia, Bożej obecności, miłości. Miłość nie będzie bez czynów i działań. Jak długo będziemy gadać o miłości bez pielęgnowania serca miłości? A jednym z elementów pielęgnowania serca miłości jest gościnność. Tak.
Więc jeśli mamy domy, to w domach można pracować, w domach można zamawiać sobie zakupy, można robić workout, można wiele rzeczy innych robić. Można też gościć gości, prawda? I nie wiem, czy macie czasami tak, że w domu jest tak wiele rzeczy się dzieje, że kiedyś to był tylko salon, a teraz to jest także miejsce pracy. Kiedyś to była tylko kuchnia, a teraz jest także miejsce na przerwę. Kiedyś to była tylko sypialnia, a teraz to jest także miejsce, gdzie muszę czytać książkę. Wiecie, o co chodzi? Że przez to, że mamy aż tyle czynności, teraz salon jest rano siłownią, po południu jest miejscem pracy, a wieczorem jest miejscem na gry planszowe. Nagle dom się stał wszystkim. I nie wiem, czy tak macie, że przez to, że dom stał się wszystkim, to zaczęło się rozmywać poszczególne strefy, które kiedyś miały taką, na przykład kiedyś sypialnia była tylko wypoczynkiem, a teraz już nie jesteś pewien. Jakby kiedyś szedłeś do biura, wracałeś do domu i to było miejsce wypoczynku, a teraz już nie wiesz, czy jesteś w pracy, czy poza pracą. Kiedyś wychodziłeś o 17, teraz siedzisz do 19 w tym domu. Wiecie, o co chodzi? Jakby się tak wszystko rozmyło. I nie wiem, czy macie też takie poczucie czasami, że z tego powodu, że dom stał się wszystkim i na przykład jesteście z kimś, kto mieszka w domu i jakby cały czas się widzicie i jest ciaśniej i na siebie wpadacie, to że zatraca się miejsce na spędzanie czasu z Bogiem. Miał ktoś kiedyś tak, że po prostu tak wszedł w dzień, że po prostu nie mógł się odłączyć od, nie wiem, od mediów, od internetu, że po prostu nie mógł wejść w Bożą obecność? I takie, nie wiem, mam tyle wolnego czasu, jestem w domu, a tak naprawdę przebiegł mi dzień i nie miałem czasu na spędzenie czasu z Bogiem. To przeczytam wam fragment jeszcze, tak mniej więcej ciurkiem, co robił Piotr, kiedy był w tej gościnie. Piotr nie był u siebie w domu. To musiało być bardzo niekomfortowo. Kiedy jestem w gościnie, to się czuję tak, wiecie, troszkę niekomfortowo, nie moja łazienka, przychodzę, wiecie, skończył się papier, nie wiem, co zrobić, trochę głupio zawołać, więc nie wiem co, szukam, no wiecie, różne takie nieprzyjemne sytuacje, nie wiem, czy mogę wejść do kuchni, czy sobie mogę pozmywać samemu, czy nie, czekam na obiad i w ogóle tak dalej. I kiedy Piotr był tak dłużej w tej gościnie, czytam taki fragment. Tymczasem następnego dnia, około południa, gdy oni byli w drodze, tutaj do tego potem wrócimy, bo to był Korneliusz i jego ludzie, którzy się modlili o osobę, która będzie im głosiła Ewangelię. Oni się modlili o to. W tym czasie Piotr wyszedł na taras dachu i tam się modlił. Zgłodniał przy tym bardzo i chciało mu się jeść. A gdy już przyrządzano posiłek, wpadł w zachwycenie. Wiecie, co mnie zachwyciło w tej historii? Że Piotr był głodny. I Piotr był głodny i był w gościach. Słuchajcie, są dwie rzeczy, które są dla mnie nieprzyjemne, a jedna jest najbardziej, kiedy jestem głodny. Kiedy ja jestem głodny, to do mnie nie podchodź. Po prostu często jest tak, że znajomi, którzy mnie bardziej znają, wiedzą, że kiedy dochodzę do miejsca, kiedy jestem głodny, to już generalnie nie porusza się ciężkich tematów i po prostu takie uspokójmy się, Wiktor, najedz się, uspokój się, nie myślisz racjonalnie, nie myślisz trzeźwo. I sobie tak myślę, Piotr znalazł czas na modlitwę, mimo tego, że był w gościach i mimo tego, że był głodny. Nie szukał idealnego miejsca, nie szukał idealnego czasu, wyciszenia w ciągu dnia. Był gotowy wygospodarować czas na modlitwę, będąc w gościach i będąc głodnym. I napisałem sobie takie ładne zdanie, które sobie wyboldowałem. Kiedy jesteś w domu, jak spędzać czas? Znajdź swój dach okoliczności i na niego wejdź. Znajdź dach, znajdź te okoliczności, jakie są trudne, nietrudne, wyzwanie, niewyzwanie i wejdź na ich dach i spędź czas z Bogiem. Stań ponad zgiełkiem dnia i zanieś modlitwę do Boga. I słuchajcie, to dla mnie jest takie tak mocno dotykające, że czasem Bóg wykorzysta niewygodę, twój głód, twoje złe samopoczucie, twoje zmęczenie, twoje niewyspanie, twoje zapracowanie do tego, żeby ci coś objawić. I Bóg wykorzystał niekorzystne okoliczności Piotra, czyli głód, czyli gościnę, żeby objawić mu coś, co było objawieniem życia, które zmieniło w ogóle bieg historii chrześcijaństwa na świecie. I takie sobie pomyślałem, że największe Boże przełomy naprawdę możesz usłyszeć w biegu swojego dnia i nawet możesz usłyszeć w domu. Nie musimy być chrześcijanami, którzy biegają od konferencji do konferencji, od podcastu do podcastu, od proroctwa do proroctwa, od czasu, kiedy ktoś się o nas pomodli, do czasu, kiedy ktoś się pomodli. Możemy w ciągu dnia, w chwili naszego zmęczenia, nawet w gościnie, nawet w domu, być nawet w trakcie głodu, wejść na chwilę na dach i się po prostu pomodlić. I skoro Piotr, jeden z trzech apostołów, miał czas, żeby iść w gościnę i miał czas, żeby się modlić, my też może powinniśmy ten czas znaleźć. Naprawdę nie wiem, jakim wielkim chrześcijaninem jesteś, jaką masz poważną służbę, jak bardzo jesteś namaszczony, jak bardzo musisz głosić, jak bardzo musisz, nie wiem, pracować, jak bardzo jesteś obdarowany w pracy, jak bardzo masz super sylwetkę i musisz ćwiczyć na siłowni. Skoro Piotr znalazł czas na modlitwę i na gościnę, też możesz być jednym z tych dwóch osób i jednej osoby, która robiła dwie czynności i mieć czas na gościnę i czas na modlitwę. I chciałem jeszcze wrócić do tej historii. I Piotr, słuchajcie, ta historia, w której Piotr wyszedł na taras i zaczął się modlić, to było wtedy, kiedy Korneliusz modlił się o to, żeby ktoś powiedział mu Ewangelię. I kiedy on tak się modlił o to, to tak to czytamy to dalej. Oni tam przyszli do tego domu, mieli go w proroctwie, zapukali do tego domostwa.
I przyszli i patrzcie, Piotr zaprosił ich więc do środka i ugościł. Nazajutrz zaś wstał i poszedł z nimi i wraz z nim wyruszyło kilku braci z Joppy. Następnego dnia Piotr przybył do Cezarei, Korneliusz już na nich czekał, na spotkanie zaprosił swoich krewnych i najbliższych przyjaciół. I jak sobie, weź przeczytajcie sobie tą historię, to jest 9 i 10 rozdział w domu, ale jak dużo tu jest o gościnie. Wiecie, czajcie? Przyszedł Korneliusz do Piotra i oni ich ugościli. Potem tam było ileś osób i potem ileś osób poszli i tam też była gościna. Jak sobie czytam tą historię, to tu była gościna, tam była gościna. I co więcej, Korneliusz zaprosił tego Piotra i zaprosił go do domu i zaprosił swoich krewnych i najbliższych przyjaciół. I Piotr zaczął głosić Ewangelię i czytamy takie słowo. Piotr jeszcze mówił o tych sprawach, a Duch Święty już zstąpił na wszystkich słuchających jego mowy. I sobie tak napisałem sobie taki fragment. Chodzenie w gości. Chodzenie w gości łamane na gościnność otwierająca niebo. Czy macie frustrację, że w waszym życiu nie dzieją się cuda? Że po prostu służycie Bogu i nie macie cudów? Czy macie frustrację, że nie macie okazji działać w Bożym imieniu? Że po prostu nie widzicie, jak Duch Święty przychodzi i nie dzieją się cuda? I dwa największe cuda Piotra, czyli zmartwychwstanie dziewczynki oraz chrzest w Duchu Świętym całego mieszkania tych pogan i potem chrzest w Duchu Świętym, potem chrzest wodny, nawrócenie się w ogóle całego domu i otworzenie w ogóle drzwi na pogaństwo, dla chrześcijaństwo, dla pogaństwa, <laughs> tak właśnie. On doświadczył w domu i w gościnie. Dwa największe cuda, jeden z dwóch największych cudów wydarzyły się w jego domach. I marzy mi się o tym, że kiedy my będziemy szli w gościnę do kogoś, to będziemy przeprowadzali Bożą obecność, która będzie dotykała nie tylko gospodarza, ale jego krewnych i znajomych. Marzy mi się o to, żebyśmy mieli czas pójść do kogoś i po prostu odwiedzić go w domu, jego i jego krewnych i jego znajomych i żeby cały dom doznawał przebudzenia. Czy może dzisiaj jesteś za bardzo zabiegany w pracy, w służbie, w pasji, że nie masz nawet czasu odwiedzić swoich znajomych? Że nie masz czasu wejść na swój dach? I kiedy sobie tak myślimy, że są dzisiaj zamknięte kościoły, że nie możemy spotykać się tak, jak się spotykaliśmy wcześniej, to domy są wystarczające dla Bożego działania. To jest naprawdę wystarczające. Jeśli masz dom, jest to wystarczające i do tego, żebyś doświadczył Bożej obecności, i do tego, żebyś mógł iść w gościnę i doświadczyć, i żeby Bóg przez ciebie działał, i żebyś mógł kogoś zaprosić i pracować nad swoim sercem i po prostu umiękczać się, objawiać miłość i zapraszać aniołów. I domy są wystarczające.
I dzisiaj mam takie marzenie, żebyśmy byli ludźmi, którzy będą pielęgnowali miłość braterską. Żebyśmy wzięli ten fragment z Hebrajczyków 13 i pielęgnowali braterską miłość i nie zapominali o gościnności. Żebyśmy doświadczyli gościnności aniołów, którzy będą przychodzić do nas w gościnę. Żebyśmy byli tymi, którzy idą w gościnę i mają czas pomodlić się o chorą córkę znajomej z innego miasta, bo jesteśmy w pobliżu. Żebyśmy mieli czas na to, żeby pójść do Korneliusza ileś tam kilometrów i po prostu pomodlić się o jego dom. Żebyśmy mieli czas chodzić w gości i pielęgnowali miłość, zapraszając ludzi do siebie. A kiedy się to wszystko dzieje, czy jesteśmy w gościach, czy jesteśmy w domu i mamy gości, czy mamy pracę, czy jesteśmy głodni, żebyśmy w tym wszystkim mieli czas wejść na dach tych okoliczności, które są i po prostu się pomodlić. Pomodlić się, bo skoro Piotr miał czas na modlitwę, skoro Piotr miał czas na gościnność i zapraszając ludzi, idąc w gości, to może my też powinniśmy mieć czas. I mam trzy pytania zarówno do kampusów, jak i do osób, które są w domu. Jeśli jesteście w kampusach, to są trzy pytania, które możecie posłuchać. Jeśli jesteście na miejscu, też możecie je sobie przeanalizować. Jak pielęgnować gościnność? Jak pielęgnować gościnność? Co cię rozprasza w twoich codziennych modlitwach i gdzie jest miejsce, w które możesz wyjść na dach i się pomodlić? Czyli co cię rozprasza, czy to jest głód, czy to jest zmęczenie i gdzie jest twój dach, na który możesz wyjść? I trzecie pytanie. Czy gościłeś kiedyś anioły? I jakie osoby przyszły do ciebie w gościnę i naprawdę zmieniły twoje życie? Czy są takie osoby, które ty zaprosiłeś? No i takie pytanie bonusowe. Czy idąc w gości przynosiłeś Bożą obecność? Zaraz wrócimy do uwielbienia. Te trzy pytania chciałbym zostawić naszym kampusom. I jeśli jesteście w kampusach, jeśli jesteście tutaj na miejscu, zachęcam nas do tego, żebyśmy w tych czasach, w których jesteśmy, wznieśli taką wspólną modlitwę do tego, żeby Bóg pielęgnował nasze serca i żebyśmy pielęgnowali braterską miłość. Dlatego nie zapominajmy o gościnności. To jest dar, który możemy pielęgnować. To jest coś, co możemy, to są domy, które możemy otworzyć. To jest dar, który możemy rozwijać. I to jest moja modlitwa dla nas wszystkich. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że dzisiaj otworzyliśmy kampusy i dziękuję Ci dzisiaj, że możemy wchodzić w tą gościnność. Dziękuję Ci, Panie, że dałeś nam tyle osób, które znamy i ten dar gościnności mamy. I my też chcemy być tym pokoleniem, który w te pielęgnowanie miłości wejdzie jeszcze bardziej odważnie i będziemy to pielęgnować i będziemy rozwijać naszą gościnność. Prosimy Cię o to, Panie, żebyśmy byli hojni w zapraszaniu gości, żeby mieć czas w naszym tygodniu, w priorytetach, żeby kogoś zaprosić. Prosimy Cię, Panie, żebyśmy spędzając czas w domu, byli gotowi do tego, żeby się po prostu modlić, żeby przychodzić do Boga i w takiej modlitwie.
pomimo głodu czy okoliczności, w jakiej jesteśmy. Prosimy Cię, Panie, tak, żebyśmy byli tymi, którzy idą w gości i idąc w gościach, żebyśmy mieli wrażliwe serce do tego, żeby po prostu idąc w gości przynosić Twoją obecność. Modlimy się, Panie, żebyśmy mieli ludzi, którzy wiedzą, że mogą na nas liczyć, że kiedy po prostu będą chorzy, my przyjdziemy z pomocą i z modlitwą, że kiedy będą strudzeni czy biedni, to przyjdą o pomoc finansową i będziemy tymi, którzy wniosą uzdrowienie, uwolnienie, faktyczną pomoc i nasza gościnność będzie przynosiła obecność aniołów. Amen.